Wrogi informator zidentyfikowany. Przelew wysłany. Ultra jeden, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
Prują do mnie!
Dostarczcie te cele do tajnej skrytki, żeby zabezpieczyć postępy misji frakcji.
Torba na pancerz, tutaj!
Zrealizowane kontrakty to kasa, za którą kupicie sprzęt i ulepszenia w stacjach zaopatrzeniowych.
Torba na pancerz, tutaj!
Wrogi B S P aktywny.
Ruszam tam!
Ultra jeden, zagrożenie jest niskie w waszej okolicy. Ultra jeden, wróg zgromadził średnie siły na tym obszarze.
Okrywam!
Ultra jeden, dobra robota. Odzyskaliśmy wasze rzeczy.